Ołtarz rodzinny, dzień 97, 6 kwietnia. Zdumiejcie się nad tym, niebiosa, ulęknijcie się i bardzo zatrwóżcie, mówi Pan. Bo mój lud popełnił podwójne zło, opuścił mnie, źródło żywych wód, i wykopał sobie cysterny, cysterny popękane, które nie mogą utrzymać wody. Jeremiasz 2, 12-13. Każda inna rzecz prócz Jezusa Chrystusa i Jego słowa życia jest dziurawą cysterną. Wszystko, co próbuje je zastąpić, cokolwiek ty próbujesz uczynić, by sobie przynieść pokój, cokolwiek próbujesz czynić, by sobie zapewnić komfort, wszelkiego rodzaju radość, którą przyjmujesz z czegoś innego, jako namiastkę za to, jest dziurawą cysterną, pełną brudu. Tylko On daje doskonałe zaspokojenie. Przypominam sobie, jak kilka lat temu, w lecie, wyszedłem na dwór tylnymi drzwiami. Był tam młody jądrek mędrek, zagadnął mnie i powiedział: wiesz, powodem, dlaczego zawsze mówisz o kobietach w ten sposób, że noszą szorty i tym podobnie, mówił on, jest to, że jesteś już starym mężczyzną, powiedział, dlatego właśnie tak mówisz. Ja odrzekłem: słuchaj, ile masz lat? On powiedział: 27. Ja powiedziałem: kiedy byłem o wiele lat młodszym od ciebie, głosiłem tak samo. Ja znalazłem źródło zaspokojenia. On jest moją cząstką. Amen. Jak długo On udziela tego, jest to prawdziwa piękność. To jest mój sposób, patrzeć się na Niego, obserwować dzieło Jego własnych rąk i oglądać, co On czyni. Nie ma żadnego innego źródła, które bym znał. O, cudowny jest ten strumień, który mnie czyni białym jak śnieg. Nie znam żadnego innego źródła, nic prócz krwi Jezusa. Jest źródło napełnione krwią, płynącą z Emanuela żył, a grzesznicy zanurzeni w tym strumieniu pozbędą się wszystkich plam i win. Mówię wam, nie znam żadnego innego źródła prócz tego źródła. Ono mnie oczyściło, kiedy byłem brudny. Ono zachowuje mnie czystego, ponieważ pragnę żyć tuż koło Niego, pić tę świeżą wodę, która napełnia moją duszę radością. Może znajdę się na dnie moich sił i będę odczuwał, że nie mogę już iść kolejnego etapu i nie mogę udać się nigdzie. Wtedy mogę uklęknąć i położyć mój palec na obietnicy i powiedzieć: Panie Boże, Ty jesteś moją siłą, Ty jesteś moim zaspokojeniem, Ty jesteś moim wszystkim we wszystkim. Wtedy zaczynam odczuwać coś bulgocącego głęboko w moim wnętrzu i wychodzę z tego przygnębienia.
Czytaj dzisiaj Księga Kapłańska 2, Nehemiasz 11 od 20, Jeremiasz 2, 1-13, Ewangelia Łukasza 10, 1-20.